Cześć, z tej strony Jurajski Skład. Ja jestem Ploomix, ze mną jest Czaszko, Mori i Jurajska Fala. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę na temat Brooklyn e, oraz o tym, co wiemy na temat traileru e, drugiego sezonu Teorii Chaosu. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy.
Pamiętajcie jeszcze o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji oraz wpadajcie na naszego Discorda, w którym sobie piszemy i rozmawiamy o różnych rzeczach, oraz wpadajcie na nasze kanały, do których link jest w opisie. A teraz bez przedłużania już zaczynajmy.
Podpunkt pierwszy, którym się zajmiemy, czy drugi sezon nadrobi czas stracony dla naszej głównej bohaterki, czyli Brooklyn, podczas jej nieobecności w sezonie pierwszym. Jakby ktoś bardziej nie zrozumiał, wyjaśniam skrótowo, czy rola Brooklyn będzie bardzo mocna w drugim sezonie, przez to, że nie pojawiła się w ogóle, no prawie że w ogóle w pierwszym sezonie. I tu zaznaczę. Otóż sprawa wygląda też tak, że w dzisiejszym materiale wypowiem się tylko ja, Mori i Jurajska Fala. Czemu nie Ploomix? Tutaj koleżka nasz e, nadrabia sobie po kolei chronologicznie obóz kredowy i dopiero później teorię chaosu, więc nawet jeszcze nie oglądał pierwszego sezonu. Mamy, raczej zdąży obejrzeć ten pierwszy sezon, zanim wyjdzie drugi, ale na razie jest gdzieś około czwartego sezonu. On i tak będzie aktywnie uczestniczył w dzisiejszym filmie na przywitaniu, czy na pożegnaniu, czy tam na wszelakich dopowiedziach czy ciekawostkach. Ale tak to przedłużmy, niech zacznie Jurajska Fala.
A więc tak, moim zdaniem drugi sezon nadrobi bardzo dużo czasu dla Brooklyn. Z tego powodu, że tak naprawdę ona wywołuje całą akcję pierwszego sezonu i gdyby nie ona, tak naprawdę tego sezonu no mogłoby nie być i całej teorii chaosu. Z tego powodu, że ona tak naprawdę jest też w głównym centrum teraz uwagi pod koniec i oni tak naprawdę chcą się dowiedzieć, co, co się stało z tą mm, Brooklyn. Chcą się dowiedzieć też, gdzie ten statek płynie, to moim zdaniem Brooklyn właśnie dostanie bardzo dużo tych mm, odpowiedzi, bo w pierwszym sezonie, jeżeli chodzi o Brooklyn, mieliśmy dużo więcej pytań niż odpowiedzi i myślę, że po tym sezonie możemy mieć, będziemy mogli już mieć dużo więcej odpowiedzi niż pytań. Z tego powodu, że Brooklyn tak naprawdę jest bardzo ciekawą postacią i ma... A poza tym też Brooklyn dostała bardzo dużo czasu ekranowego na samym zwiastunie, więc według mnie niepotrzebnie by dawali tyle Brooklyn a, do zwiastunu, aby już w samym serialu, w samym drugim sezonie było jej mało i tak naprawdę tylko kilka scen miała. Moim zdaniem będzie bardzo ważna oraz będzie miała bardzo, bardzo i to bardzo duże po- powiązanie z tym człowiekiem w masce, tak go nazwę, w masce Velociraptora i moim zdaniem tyle tych wątków będzie bardzo dużo wyjaśnionych.
A teraz przejdziemy do drugiego pytania, o którym opowiem wam trochę więcej Mori. A będzie dotyczyło to, jaki może mieć tak naprawdę związek z D P P, Ruchem Wyzwolenia Dinozaurów i Danielem e, Conlem i może z Biosyn.
W Jurassic World Dominion wiemy, że Departament Prehistorycznej Przyrody, czyli D P P, współpracuje z Biosyn, więc jeśli twórcy będą chcieli nawiązać do Biosyn, to nic nie stoi na przeszkodzie. Jeśli chodzi o Ruch Wyzwolenia Dinozaurów, to nie można mówić zbyt wiele, ponieważ jest to kompletnie nowa organizacja w uniwersum i dowiadujemy się o niej dopiero z zwiastunu, którego otrzymaliśmy już kilka dni temu. Zastanawia mnie jednak organizacja tata, taty Kenjiego, czyli Daniela Kona, bo nie wiemy, czy organizacja ta naprawdę powstała, albo i ty, czym, tym bardziej czym się chciała zajmować.
A teraz przejdziemy do trzeciego, ostatniego już podpunktu. E, a mianowicie, czy powstaną jakieś spiski przeciwko obozowiczom? A o nim opowie wam Czaszko.
No, witam was serdecznie. Spisek przeciwko obozowiczom. Bardzo ciekawy temat. Otóż mi się trafił, ponieważ wiele osób już od dawna zadawało sobie jedno ważne, bardzo ważne pytanie. Czy Brooklyn stanie naprzeciw naszym obozowiczom i jej przyjaciołom, przyjaciółkom, byłemu chłopakowi, może przyszłemu chłopakowi, tego nie wiemy, i swojemu koledze, nawet najlepszemu, ale oto może już bardziej wyjaśnię. Otóż sam spisek czemu by miał nastać? Otóż była prosta, ważna przyczyna. Darius ją wystawił. Niestety, jak wszyscy wiemy, jak to się skończyło, że gdyby Darius tam był, może inaczej zakończyłby się ten los. Ale jak parę dni temu nasz kolega Matros, o wiele większy youtuber, pokazał nam ukryty szczegół, że to jednak nie Allozaur pozbawia Brooklyn ręki, a wręcz odwrotnie, Atrociraptor, a dokładniej Ghost. Link do tego filmu macie teraz tutaj w informacji, żebyście wiedzieli. A tak to czemu by w ogóle ten spisek miał nastać, skoro Brooklyn o, już przestała się komunikować z jej znajomymi, starymi znajomymi, dobrymi znajomymi i zaczęła tworzyć własne nowe ścieżki, poglądy i inne tego rzeczy typu i dołączyła do tego niby ruchu wyzwolenia dinozaurów. Miała raport z D P P o jak, mm, o wysokiej śmiertelności dinozaurów wzrastającej z roku na rok. To A D P P, jak już tu wspomniał Mori, było po częścią z Biosyn. A jeszcze przypomnijmy sobie o, pani Kon-, o panu Konie, który powiedział, że Brooklyn potajemnie się z nim spotykała i miała dla niego kupować dinozaury do nowego, do nowej placówki. Ale tak, gadamy, gadamy i co jednak o tym spisku? Co jednak przyczyniło się, że nasza bohaterka, jak widzimy to już w drugim se-, zwiastunie do drugiego sezonu, pod sam koniec cytując: nie jestem tą samą dziewczyną, jaką żeście znali, i wyrzuca zdjęcie z, przy-, z jej przyjaciółmi do ognia. Czyli tu już widzimy, że to nie jest ta sama Brooklyn, że tu ten charakter całkowicie się zmienia. I serio możemy odczuć, że szkoda nam tego charakteru, lecz będzie ciekawie zobaczyć ją w nowej wersji. I oczywiście spisek będzie dotyczył głównie przy całej piątki, która pozostała i może tej nowej postaci, chociaż nie wiadomo. Ale głównie myślę, że ten spisek będzie się czepiał głównie na Dariusie lub Kenjim, a szczególnie na, Dariu, na Daruli. Tak to pożyczę ksywkę od jednego z youtuberów, Darula. I co by tu jeszcze takiego powiedzieć o tym spisku? No ciekawa, ciekawy na pewno będzie to wątek. W, teo, w obozie kredowym mieliśmy tylko spisek Sami, która pracowała potajemnie dla Mantacorp, a tu jednakże przyjaciel wystawiał przy-, całą resztę dla czegoś innego, dla w-, swojego prywatnego wyższego celu, bo jednak Sami to robiła pod przymusem, a tu co jednak Brooklyn robi to z własnej woli. Więc nie wiemy, jak dalej miałaby się potoczyć ta relacja z panem Konem, ale na pewno spisek, który będzie dotyczył naszych bohaterów, będzie bardzo zaciekły i na pewno Brooklyn nie odpuści im, dopóki tak zwani nie wyrówna rachunków. Według mnie to chyba tyle, co na razie powinniśmy wiedzieć. Już niedługo zobaczymy drugi sezon. Już niedługo się pojawi na Netflixie, większość go obejrzy i najpewniej ja, Matros, Jurajska Fala, Mori, Ploomix, Addison, Szyszka, Reksioj, wszyscy inni Jurassic Park Polska polecimy śru zrobić szybkie recenzje, a później szczegółowe nasze opinie o drugim sezonie, ale to już przed nami niedługo, niecałe dajmy te dwa tygodnie. Ale tak to dziękuję. Tyle jeśli chodzi o ten podpunkt.
To by było już na tyle. Mamy nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zachęcamy do, do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na naszym kanale. Yy, Na dole w opisie są linki do naszych kanałów. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia. Z tej strony Jurajski Skład.
Oczywiście Teoria Chaosu sezon drugi już wychodzi bardzo niedługo. Mamy bardzo mały okres już do czekania. Emocje nas buzują i na pewno możecie zostawić tego subskrypcję u nas i na Jurajskim Składzie, ponieważ na pewno opinie, recenzje i wszelakie informacje opowiadające lub uszczegóławiające dane z drugiego sezonu pojawią się na naszych kanałach i na tym kanale. Ale tak to jeszcze raz dziękujemy, z tej strony Jurajski Skład.